Ej Timon. Powiedz mi, co ja do kurwy nędzy robiłem wczoraj na imprezie, bo ni chuja se nie przypomnę, a na pudelku śmieją z jakiejś tańczącej dzikiej świni i boję się, że to kurwa byłem ja.
Co ty kurwa pierdolisz? W sumie to też chuja całego pamiętam. Poza tym, że darłeś się na całego ryja, żeby iść i ochroniarzowi wpierdolić widły w dupę. No i skakałeś DJ-owi po łebie. Ale ty to kurwa zawsze wiśnioku pierdolony robisz, jak ci po wódce odpierdoli.
Ło kurwa. A ty Simba?
A nie wiem kurwa, chociaż...
Ej kurwa, no powiedz, wiesz coś, no proszę cię powiedz nam, Simba.
Nie, takie tam.
Nie kręć kurwa wiśnioku, tylko powiedz, bo sam ciekaw jestem.
No dobra, jak chcecie. Dorwaliście się tej wódki z podobizną Stalina i napisem ZSRR Rules. I po paru kieliszkach zaczęliście z butelki pić jak dzikie świnie, aż strach było patrzeć.
Ja cię pierdolę.
A ja twoją matkę wiśnioku pierdolony, no ale co było dalej?
Wpadliście na parkiet. I się zaczęło.
Co się kurwa zaczęło? Ja cię pierdolę. Ja już więcej nie piję.